Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Fikusek, a dzisiaj zrobimy coś ciekawego, ponieważ wbijemy top dwieście BlockStarPlanet zawodników, czyli chodzi mi tutaj o tą właśnie statystykę, właśnie tutaj najlepsi Blockstar i wbijemy sobie top dwieście, lecz zanim do tego to trzeba najpierw przejść jakieś parkurki, żeby w ogóle zrobić expa. Jest to dosyć wiekopomna chwila, więc, więc po prostu wejdźmy w parkour i zobaczmy, co my tu mamy. Cheese, parkour, coś tam było, no dobra. Ogólnie sytuacja wygląda następująco, że zapraszam was do zasubskrybowania kanału i muszę wam jeszcze powiedzieć, że w sumie... O kurczę, tutaj raczej mety nie będzie. Czekajcie, co tam było u góry? Jakieś drzwi. Przejdźmy. Chciałem również wam powiedzieć, że... O kurde, jesteśmy w serze. Że... O, to jest początek. Że ogólnie... No, niewiele mi tam brakowało expa, więc no fajnie by było to wbić. Dobra, więc tak, zielony nie jest za bardzo atrakcyjny dla nas, czyli mamy tutaj jakiś niebieski przykładowo. Okej, no niebieski raczej to nie będzie, więc dobra, żółty. Żółty, dobra, <laughs> mamy, mamy jakiś expa dwa tysiące. Okej, exp się wbija, dobra. I co jest najważniejsze, ogólnie muszę wam powiedzieć, że jakoś nie chciałem za bardzo nagrywać materiałów na YouTube, a się okazuje, że tutaj materiał jest dzisiejszym trzecim materiałem. Nie, wczoraj dwa zrobiłem, dzisiaj to już jest drugi. Więc już cztery materiały w dwa dni zrobiłem, a przez poprzednie dwa dni to w ogóle nawet jednego nie chciałem zrobić. Więc no, różnie to wygląda, ale dobra. My sobie wbijemy top dwieście parkurzystów. W sensie nie parkurzystów, tylko all time Blockstars. Lecz tak szczerze, jak sprawdzałem tą statystykę, byłem tam dwieście któreś, a teraz jakby, nie wiem, pięć kont usunęło, nie wiem, co się tym stanęło, ale w sensie może się usuwają konta, nie wiem. O kurczę, tutaj trzeba byłoby mieć kluczyk. A, nie wiem, gdzie ten kluczyk się pojawił. A, pewnie tutaj. No, nienawidzę tego, że tu są te klucze na początku, tak szczerze. No dobra. Tak to czasem wygląda właśnie, że się bejtuje na takowe możliwości wbicia klucza za swoją dupą, bo jakoś sobie nigdy nie mam w głowie, że ej, ktoś za moją dupą na pewno postawi klucz i będę musiał go właśnie wtedy odebrać, ale dobra, nieważne. Jakby zapraszam do poprzednich materiałów, ponieważ były grube informacje. Lecz jeszcze za niedługo właśnie, chyba jutro się pojawi materiał, w którym to właśnie omawiam wam, co będzie dalej z kanałem i z odcinkami właśnie tego typu, więc sobie zapraszam. pięć tysięcy expa, super. Tyle to mi właśnie potrzeba było. Dobra. Mm. Tak, Ponka słucham w tle X D, ponieważ jest to wiekopomna chwila, że wybijam dwieście, top dwieście Blockstars. Się okaże, że te konta, które tam mówiłem, że zostały usunięte, to tak naprawdę zostały tak jakby wyłączone na jakiś tam czas, ponieważ twórcy czy tam autorzy tych kont po prostu przez długi czas nie wchodzili na grę, przez to właśnie jakby znikali, ale się okaże, że za niedługo wejdą na grę i będą nie dwusetne, a kurczę trzysetny X D. To by była historia, dobra. Ciekawa mapa.
W ogóle mi się wydaje, że ja kręcę w kółko X D. Ale nie. <laughs> Jest wszystko ok, lecz nie wiem, jak to zadziała. Dobra. Tak szczerze, fajnie by było mieć tu dwa, siedem, osiem cyfrę, ale wątpię, że po dzisiejszym materiale takie coś mi się uda. Lecz w sumie dużo mam jeszcze nagr- w nagrodach. Y, Tam z trzy miliony chyba expa, więc... Więc spoczko, dobra. Tutaj raczej nie powinno być klucza. Choć może? <laughs> Jednak. Jednak trzeba się cofnąć, dobra. Fajnie, że sobie to zauważyłem teraz. Checkpoint. W sumie tego checkpointu nie powinienem brać przed wzięciem klucza, ale dobra, to tam jest malutka różnica, dobra. Dobra, udało się wykręcić. What the, tym, tym, tym. Okej, czyli tutaj jest niewidzialne wejście? Jakieś podziemne, tak? Co, co rozumiem? Tak szczerze, mało co tutaj się widać, ale to dobra, to trzeba się kierować ku górze, więc trzeba patrzeć w górę, a nie w dół. Okej. Po rogach mapy nic nie ma, ale jest tutaj. Tylko dobrze wskoczyć i teraz nie wpaść w tą dziurę X D. To by było świetne. Coś mnie baguje, nie wiem, no ja nie, nienawidzę czegoś takiego. Tu nie ma nic widać. Dobra, nie wiem, nie chce mi się tej mapy grać, naprawdę. To będę godzinę się patrzył w jeden punkt. Ja się będę kręcił, dobra. W ogóle się czuję, jakbym na lodzie jeździł teraz, nie wiem, co tu się dzieje tak naprawdę. Nie wiem, dziwne to trochę, ale dobra. Pyk. <laughs> Ale nuty. <laughs> Okej. Jeżeli nie zapomnę, no to dam w tytuł, w sensie do linku właśnie. Właśnie ten film, ale tak. Pong Mix dwa tysiące dwadzieścia pięć. Godzinno agresywne ponki. Slowed playlist. Dobra, się patrzę na te. Dobra, nie wiem, ta mapa jest słaba, nie wiem, kto ją stworzył, ale nie podoba mi się zaciula, dobra. No, takie mapy to lubię. dwa tysiące pięćset, dobra. Lećmy dalej. Ciasteczkowy świat. Bobo. czterdzieści sześć sekund. Postaram się go pobić, zważywszy na to, że wtedy dostanę więcej mm, expa, z tego co wiem. Okej, dobra, cukierki jakieś. Jest godzina ósma trzydzieści, jak ja to nagrywam. Przed chwilą nagrywam jeszcze jeden materiał w ogóle X D. Więc ogólnie tak to właśnie wygląda e, z tą nagrywką. <laughs> Ale o dziesiątej mam wyjazd, więc troszeczkę tak trochę średnio będę mógł jakoś tak wolno lecieć, więc trzeba przyspieszyć. Dobra, pyk. Dobra, chyba nie uda się pobić jego rekordu. czterdzieści osiem sekund będę. Nawet dziewięć. No nie, nie wiem, jak on tam przeszedł. Może na Legacy, nie wiem, bo tam się szybciej biega, ale ja nie wiem, no ja na Legacy mam jakieś lagi. Ej, ciekawa mapa. Ładnie to wygląda. <laughs> Tak szczerze. Dobra, hop tutaj. A ja jeszcze dalej mam ten, ten na sobie, nawet nie zauważyłem. Dobra, lecimy jeszcze raz.
No nie wiem, co to jest za blok, kuźwa, no ja nie wiem, ja się nie znam na blokach BlockStarPlanet, że jakieś gówno nie daje mi możliwości skakania. Dobra, idź in, inną mapę odpal, no, bo to jest fajne. Masz rodzeństwo, o. Pozdrawiam X D. Dobra. No i znowu jakiś miód, na którym się skakać, kuźwa, nie da, no. Ja tego nienawidzę. Ale mapa wygląda fajnie. To muszę przyznać. Dobra, jest jakiś rekord jeden trzydzieści dzisiaj. Dobra. <clears throat> Pyk. Ogólnie szkoda, że live'a może nie zrobiłem z tego, że wbijam te top dwieście, ale... No ale dobra, trudno się mówi. Oj, sorki za mesa, zaraz tam go wyłączę. W sumie po tym wyścigu powinno być wszystko dobrze. Jejku, jaki spam nagle mam. <laughs> Sorry, dobra. Tym, tym, tym. O, dobra. <laughs> Udało się doskoczyć na szczęście, więc super. Yy, Na sercach jakieś. Dobra, minuta trzydzieści tam był rekord, więc teoretycznie zaraz powinien być koniec tego parkouru, jeżeli wszystko pójdzie ok. Jeżeli pójdzie wszystko ok, tymczasem ja wskakujący w lawę. W ścianę lawy. Fajna nutka teraz leci, tak szczerze mi się ona podoba. Nie wiem jak wy, ale na przykład nie wiem, ja tam czasem lubię sobie jakiegoś bąka posłuchać X. Ale nie mylcie z bąkiem, bo akurat tego nie lubię słuchać. <laughs> Dobra. Pyk. Dobra. Nie sądziłem, że taka chwila nadejdzie, choć w sumie kiedyś tyle nawalałem w tą grę, że... Nie gadaj. Nie, do, nie doskoczę do mety. No nie, bym miał rekord. Ej, dobra, czekajcie, to trzeba zresetować sobie punkt kontrolny. Główka pracuje. Dobra, muszę mieć rekord. Minuta trzydzieści. Powinna być przebita. Jest. Dużo expa. siedem koła, dobra, wejdźmy. I dobra, widzowie, teraz jest wiekopomna chwila, ponieważ wchodzimy sobie w sekcję high score i zauważyłem, że poszło dosyć dobrze, ponieważ e, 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 czy będzie dwieście, czy też nie, dobra, zobaczymy. Mm, sto dziewięćdziesiąt sześć. Czy się udało wbić dwusetkę? <laughs> Więc no naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. O, widzę, że jeszcze Shox tu jest naprawdę blisko, żeby wbić dwusetkę. <laughs> Fajnie by było, stare, jakby ci się udało. To byśmy byli w dwóch sobie dwusetni, ale to wiadomo, nic za bardzo się nie różni, yy, jaki jesteś w topce, ponieważ no co, jestem sto dziewięćdziesiąty szósty, a dalej jestem tym samym człowiekiem, więc nic to za bardzo nie zmienia, ale no naprawdę fajnie by było, jakbym wleciał jeszcze wyżej, choć nie będę ukrywał, leciutko nie chce mi się w tą grę grać, choć dobra, o tym będzie oddzielny materiał, który pojawi się jutro, czy tam, a no za, za dniach, no, na dniach, na dniach, za dniach, nie wiem, jak to się mówi w sumie, ale dobra, nieważne. Mówi do was Fikusek, udało nam się wbić <laughs> dwusetkę, więc naprawdę super. I co, na razie, siema.